Miller Milś, smak pełen mleka, zawsze cię dopadnie.
Am I sane for walking out on us? I open my eyes. Tonight I feel like waking to a better life. Tonight I feel like waking up. Tonight I feel like waking up. Tonight I feel like waking.
O, panowie! Dobrze, że panów widzę. Pracę mam dla panów.
A my ci, Duda, co złego zrobili?
Nic, tylko pomyślałem. Gmina dostała dofinansowanie z Unii na sprzęt do wykaszania rowów. Żeby powodzi nie było, podtopień i... Sprzęt super, praca lekka, na świeżym powietrzu.
To niech pan kierowniku pracuje na zdrowie.
No tak, panowie, tylko tak robimy, żeby na terenie każdej wsi ludzie z tej wsi mogli zarobić. Z tamtej strony rzeki tym z Dopiewa sprzęt pożyczyliśmy. Wszystko pięknie wykosili, aż miło popatrzeć. No to pomyślałem, że może z tej strony panowie. A dalej bezrobotni z następnej wsi zrobią.
Leć, Duda, po sprzęt i kasę.
Naprawdę?
Właśnie.
Jak najbardziej.
O, super. To ja za...
A przepraszam, Hadziuk, że wprost spytam, co tobie na łeb spadło?
Olśnienie. Zara wszystko załatwię.
Ale się kierownik zziajał.
Możecie się brać do roboty. Ci z Dopiewa mówią, że z takim sprzętem to normalnie samo się robi.
Teraz nie da rady. Siestę mamy.
Jak? O 10:30?
Co kraj, to obyczaj.
Ale takiego obyczaju, żeby o 11 nie ma nigdzie.
Właśnie wprowadzamy. To nasz dar dla Europy jest.
Nie wiem, to jakiś nonsens jest kompletny, no.
No, kierowniku, na robocie to może nie, ale na wypoczynku to Solejuk jak nikt się zna. On samo to słowo w każdym języku potrafi powiedzieć.
Tak? A po angielsku jak jest?
Rest.
A po niemiecku?
Dirasten.
Za łatwe kierownik zadaje. Po czesku Solejuk.
Zbytek. Po węgiersku tobi, a po bułgarsku poczywka.
Nieprawdopodobne. Panie Solejuk, test o Europie w telewizji będzie. Pan normalnie powinien wystartować.
Aby ten test pracy nie dotyczył, bo jak wypoczynku to Solejuk wygra w cuglach, bo to jego prawdziwa pasja jest. On nawet wie, co każda nacja pije, jak wypoczywa.
Węgrzy palinkę, Czesi piwo, Włosi wino i grapę, Angliki whiskacza, Chorwaci rakiję, Grecy ouzo.
Panie Solejuk, ja nie myślałem, że to powiem, ale normalnie mi pan zaimponował.
Ba.
No, gotowe. Leć kierownik, sprawdź i po kasę.
Ale jak to gotowe?
Normalnie, na glanc wycięte wszystko. No sam kierownik zobacz. Sprzęt od razu do następnej wsi można wieźć.
Na jedno tylko pytanie, Hadziuk, mi odpowiedz. Jakim cudem?
A siłami przyrody można powiedzieć. Kozy mojej żony w te rowy pogoniłem. A 30 kóz jak przejdzie Pietrek, to wycięte wszystko do gleby, do spodu.
I tak można powiedzieć, że kozy wieś od powodzi uratowały.
A nas od wysiłku. Za kozy.
Zaraz, zaraz. A te krzaczory wielkie też?
Jakie krzaczory?
A po której stronie drogi pan je puścił?
No po prawej.
No to wargaczową koniczynę wyżarły. Mnie o lewą stronę chodziło, tam gdzie takie krzaczory, że żadna koza nie da rady. Sprzętem trzeba. No, panowie, zapraszam serdecznie.